Dobry wieczór Państwu, Mirosław Arak, Studio Polaków. Jednocześnie kandydat na, były kandydat na posła Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Szanowni Państwo, dzisiaj mamy dwudziestego piątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. W dniu dzisiejszym odbyłem taką małą wycieczkę po terenie Warszawy, gdzie złożyłem protest do Sądu Najwyższego oraz powiadomiłem między innymi Kancelarię Prezydenta oraz Trybunał Konstytucyjny oraz próbowałem również dotrzeć do O N Z-u. Niestety to zostało mi udaremnione, nie zostałem wpuszczony. Znaczy do budynku wszedłem, ale niestety do, do osób, które znajdują się w pokojach, tak zwanych pokojach, w których znajduje się O N Z, niestety nie zostałem wpuszczony nawet. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym złożyłem protest odnośnie e, odbytych wyborów e, teraz trzynastego października i w związku z tym chciałbym złożyć e, taką krótką informację Państwu. Mam nadzieję, że w gruncie rzeczy to jestem pierwszą osobą tego, e, tego incydentu, ze względu na to, że nasze bierne prawo wyborcze, czyli osób, które chciałyby ubiegać się samodzielnie do kandydowania na posła bądź senatora Rzeczpospolitej Polskiej, zostało nam ewidentnie odebrane. Pomimo to, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku dwudziestego dziewiątego czerwca została podpisana w K B W E odpowiednia inicjatywa dotycząca praw człowieka, gdzie każdy jeden obywatel Polski mógłby swobodnie startować właśnie w wyborach powszechnych oraz powinno być mu to zapewnione na równych warunkach, tak samo jak w chwili obecnej startują właśnie partie. Jest to dosyć obszerne, obszerne pismo, muszę szczerze powiedzieć, proszę bardzo. Dosyć obszerne pismo. Zajmuje, zajęło około osiemnastu stron. Nie będę tego wszystkiego przedstawiał w tej chwili. Na dzień jutrzejszy jestem umówiony z panią Martą Wilczyńską z programu w Realu dwadzieścia cztery, gdzie zamierzam poinformować troszeczkę szerzej na temat tego pisma właśnie, które w tej chwili złożyłem. A ze względu na to, że mamy problemy z dotarciem do mainstreamowych mediów, w ten sposób przynajmniej staram się Państwu przekazać tę wiadomość.
Szanowni Państwo, yy, będę starał się na bieżąco Państwa wszystkich tutaj informować o przebiegu tutaj tego protestu oraz tego, w jaki sposób Kancelaria Prezydenta, tak samo jak i Trybunał Konstytucyjny oraz Sąd Najwyższy do tego wszystkiego się odniesie, ale <laughs> znając w chwili obecnej rzeczywistość, to muszę szczerze przyznać, że Sąd Najwyższy nawet zaakceptował Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej pana Kwaśniewskiego, byłego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, która no niestety nie można, mniejszością głosów, to znaczy czterdzieści dwa procent, bodajże czterdzieści, znaczy przecinek czterdzieści została zatwierdzona, a tak prawdę mówiąc to było ponad dwadzieścia procent zaledwie głosów na tak. Prawie większość była na nie, no i niestety, ale sześćdziesiąt procent osób uprawnionych do głosowania nie podjęło tej inicjatywy i w ten sam sposób opowiedziało się za tym, aby nowej konstytucji do życia naszego nie wdrażać. No niestety została wdrożona, Sąd Najwyższy również to przyjął, zaakceptował, w związku z czym ta konstytucja zaczęła u nas egzystować w Polsce, tak? Szanowni Państwo, prawdopodobnie teraz i te wybory zostaną również przyjęte, pomimo tych protestów, które napłynęły, tak z Koalicji Obywatelskiej, jak i z Konfederacji. Ale te wszystkie protesty, które dotychczasowo wpływały, tak muszę prawdę mówiąc, były tylko takim drobiazgiem w związku z tym, co ja tutaj w tej chwili przekazałem i będę w szerszej skali chciał Państwu tutaj przedstawić, ale w kolejnych takich wywiadach bądź recenzjach bezpośrednio skierowanych tutaj do Państwa. W tej, na tę chwilę chciałbym skończyć. To była tylko krótka taka informacja dla Państwa, żeby wprowadzić Państwa właśnie w problematykę tego, co na terenie Rzeczpospolitej Polskiej się dzieje oraz tego, że od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku skrzętnie rząd polski, bez względu na to, czy była to Platforma, czy PiS, ukrywali przed nami odpowiednie pisma, które obligowały ich do tego, poza tym Polskę obligowały do tego, aby każdy jeden z nas, obywateli Polaków, miał możliwość swobodnego kandydowania do parlamentu, do Sejmu, do Senatu. Niestety zostało nam to odebrane i w związku z tym właśnie złożyłem protest do Sądu Najwyższego, który w dniu dzisiejszy właśnie złożyłem. I co będzie tego skutkiem, jeszcze naprawdę nie wiem. Będziemy musieli tutaj poczekać.
Ja ze swojej strony chciałbym Państwa poinformować, że jako sędzia pokoju Krajowego Sądu Obywatelskiego będę robił wszystko, aby w sądach, nie tylko w Sądzie Najwyższym, ale w Sądzie Okręgowym oraz w sądach powszechnych nastąpiły zmiany. Nastąpiły ewidentne zmiany. Czas najwyższy, aby wprowadzić ławy przysięgłych, aby nie jeden człowiek decydował o losie na przykład dziesięciu oskarżonych, ale aby to ława przysięgłych, czyli społeczeństwo decydowało o tym, czy dany człowiek jest winny popełnionego czynu, czy też niewinny. Bo tylko i wyłącznie w taki sposób jesteśmy w stanie zacząć w naszym kraju rzeczywiście odpowiednio egzekwować sprawiedliwość i aby nasz kraj zaczął porządnie się rozwijać. Nie może być tak, aby człowiek, który zakłada togę, zakłada łańcuch, odcinał się całkowicie od świata zewnętrznego, aby nie był tykalny, aby jego podejmowane decyzje w stosunku do innych osób, bo nie mówię tylko i wyłącznie do jednej osoby, do innych osób, mogły e, tego człowieka całkowicie zdyskwalifikować z życia społecznego. Tak po prostu być nie może. My jako społeczeństwo powinniśmy przejąć inicjatywę. My jako społeczeństwo powinniśmy bacznie patrzeć sędziom na ręce, a sędzia nie powinien wydawać samodzielnie wyroku, tylko grono społeczne powinno decydować o tym, czy dany człowiek popełnił rzeczywiście przestępstwo, czy dany człowiek rzeczywiście powinien zostać ukarany, a sędzia jest tylko i wyłącznie od tego, aby to prawo w stosunku do danej osoby wyegzekwować na podstawie zasądzonego bądź podjętego, podjętej decyzji społecznej, a nie na podstawie własnego widzimisię. Na tę chwilę serdecznie Państwu dziękuję. W dniu jutrzejszym spotykam się z panią Marią, z panią Martą, przepraszam, z panią Martą Wilczyńską z programu w Realu dwadzieścia cztery, gdzie przeprowadzimy krótki wywiad, może nie krótki, może nawet i dłuższy, w zależności od tego, jak będzie nam układała się rozmowa. Nie wiem jeszcze, jakie tematy dokładnie poruszymy, ale na pewno poruszymy tematy właśnie te, tegorocznych wyborów oraz tego protestu, który w tej chwili złożyłem. I mam nadzieję, że będą Państwo z nami, że będą Państwo nas obserwowali, że będą Państwo słuchali tego, co właśnie mówimy i że wyciągną Państwo sami wnioski wobec tego, co wokół nas wszystkich się dzieje. Na tę chwilę serdecznie Państwu dziękuję, życzę dobrej nocy i pozdrawiam serdecznie. Mirosław Arak dla Studia Polaków. Do zobaczenia.